Love fist fury, we'll take any pussy, our love rockets do all the rounds.
Siemano, siemano, witam was pajdak z LamGamesTV w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Tomb Raider. Tym razem mamy do przebycia etap pod nazwą Cistern, który jest całkiem skomplikowany, dużo motania się w nim, ale pokażę go wam w dosyć przejrzysty i prosty sposób. Bo jak się już ogarnie, o co mniej więcej chodzi, to wcale nie jest taki trudny, jakby się wydawał na początku. Tu już na początku pierwsza rada, pchajcie klocka do przodu, aby zaoszczędzić trochę czasu, bo musicie go dopchać tutaj, żeby dostać się do wajchy, która otworzy klapę na dole. Żeby nie było za pięknie, wyskoczą nam wielkie zmutowane szczurki. Kto w ogóle takie postacie tu stworzył? Ale w zamian w nagrodę mamy dużą apteczkę. W ogóle w tym etapie jest strasznie dużo apteczek po trasie, o czym się przekonacie. I naszym oczom pokazuje się taka oto dziwaczna sceneria, gdzie w sumie nie wiadomo, co mamy zrobić po kolei. Ale ja wam w miarę postaram się pokazać, o co tu chodzi. Na samym początku sugeruję skoczenie do wody. Jak wpłyniemy tutaj do tej szparki, znajdziemy sekret. Mamy tutaj amunicję do magnumów, które już wkrótce zdobędziemy. Jeszcze, jak się nie mylę, to nie w tym etapie, tylko dopiero w następnym. Ale amunicja zawsze się przyda. Goni mnie krokodyl. I wyskakujemy sobie na powierzchni. Etap jest naprawdę pogmatwany, ale w sumie fajnie wygląda niż poprzednie etapy w Grecji. Nie ma takich samych tekstur chociaż. Dopiero przy Egipcie się zacznie wszędzie żółto i nic więcej. A to już całkiem niedługo, bo tylko ten i kolejny etap nas dzielą od Egiptu. Tak, tu nas ściga Pierre, ale nic mu nie możemy zrobić. W tym momencie tej wajchy nie można przyciągać, bo ona nam zaleje poprzednie pomieszczenie wodą, a to jest niewskazane, ponieważ wtedy nie dostaniemy się do klucza, który jest nam potrzebny do ukończenia etapu. Także płyniemy sobie tu pod wodą.
Tu mega jump nam potrzebny. Lara, łap się. O, o, nie róbcie tak, jak ja teraz zrobiłem. Musicie dobrze go wymierzyć, bo inaczej wam nie doskoczy. Dobra, próba numer 2. O, i super. Teraz musicie ostrożnie sobie zeskoczyć na dół, bo z góry się nie da doskoczyć, chyba że się da, a ja nie umiem. Nie wiem jak. I tutaj, jak dobrze pamiętam, musimy zrobić jump z miejsca. I staliśmy się posiadaczem klucza, który nam otworzy drzwi. Oj, jak wam to teraz wytłumaczę. I tam, co było na początku, na takim jakby zawalonym moście. Zaraz się tam wrócimy, to zobaczycie, o co mi chodzi. Tak, tutaj warto się trochę przyciągnąć, żeby nie stracić HP. Już widzę towarzyszy moich. Dobra. I Tony Hawk. Przy okazji save point. Ja sobie go chapnę od razu. No. Dobra. Teraz naszym głównym celem jest dostanie się po drugi klucz, który jest w nieco innym miejscu, ale w sumie nie aż tak daleko, jakby się mogło wydawać. Fajnie, że dużo tu save pointów. Chociaż nie wiem, czy wykorzystam je wszystkie. O, hops tu. Teraz się wspinamy na upstairs. I na górę. O, widzicie to co ja? Drugi klucz. Tu gdzieś jest szczur. Jest szczur. Pokaż się, szczurku. Sobie podejdę. Dobra, i poszczurzone mam. Au! Dobra, nie zabiłem się, chociaż teraz musimy jumpnąć sobie na drugą stronę. O ten niby most mi chodziło. Teraz musimy przeskoczyć tam i się złapać. O, cudownie wyszło. Jednym z dwóch kluczy Rusty Key otwieramy sobie wrota. Tutaj mamy naszych starych, dobrych towarzyszy. Gdzie wy jesteście? O! Pamiętacie? Pamiętacie?
Dobra. Teraz będziemy mieli trochę wspinania i skakania, czyli to, co fani Tomb Raidera lubią najbardziej chyba. Można się polansić swoim skillem. Pamiętam pierwszy raz, jak grałem, to ten etap mnie niesamowicie wkurzał, bo oczywiście na początku zalałem pomieszczenie wodą i potem musiałem zaczynać go od początku. Ej, tam leżą magnumy, ale ja ich nie zdobędę, bo nie wiem, jak tam doskoczyć. Ale wiem w następnym etapie, gdzie leżą. Także spokojnie magnumy zdobędziemy. W ogóle w tej części mamy tylko 4 rodzaje broni. To jest pistolet, shotgun, magnumy i Uzi. Moje ulubione. Dobra, gdzie my jesteśmy teraz? Już wiem, gdzie my jesteśmy. I znowu Tony Hawk. Tony Hawk raz jeszcze. I ostatni Tony Hawk. I aligatory. I jeszcze widzę kolejnego. Chodź tu. Dobra, nie idź tu, nie idź tu. Zostań tam. Jeden miał przyjść. Jeden. No tak, Lara, nie zabij tego, co trzeba i będzie spoko. Dobra. I mamy dużą apteczkę. Przyda się, na pewno się przyda. I tam, jeżeli mnie wzrok nie mylił, był safe. Dobrze, był safe. Hops. Troszkę kicania again. Tym razem bardziej niebezpieczne, bo dalekosiężne. W sensie, że w powietrzu skaczemy. Ale jak mus to mus. Lara musi wyjść stąd, aby zdobyć resztę Skajonu. Dobra.
Otwarłszy drzwi. Gdzieś tu jest szczur. Słyszę mędę. Chyba ją ubiłem nawet. Tu musimy kicnąć pod kątem, bo są kolce. Udało się. Dobra. Co uciekasz? Nie możemy tu skoczyć do wody. O. Tu mamy łoczko wodne. Jak do niego skoczymy, to wyjdziemy zupełnie gdzie indziej. Wyjdziemy w sumie na początku levelu. I będziemy musieli całą sekwencję od początku powtarzać, żeby tutaj wrócić. A jakbyśmy wcześniej zalali to pomieszczenie wodą, co tam wajchę wam pokazywałem, której mamy nie przyciągać na razie, to byśmy się nie dostali tu na górę, gdzie jest kolejna wajcha, która otwiera nam drzwi na dole, aby był klucz. Trochę zamotałem, ale chyba wiecie, o co chodzi. Gdzie? Uff, już myślałem, że spadnie. Dobra, jeszcze raz. Hops. To chyba nawet z miejsca mógłbym, ale wolę dla pewności z rozpędu. Ale z powrotem to już sobie jumpnę z miejsca, abym nie przeleciał za daleko. Dobra. Tylko nie do wody. Dziękuję ci, Lara. Jesteś świetna. Dobra. I mamy kluczyk. Uzupełnij sobie HP. I lecimy do wody. Teraz już można. Jak mamy klucz, to już możemy wskoczyć. Tutaj są krokodylki. To jest pomieszczonko, w którym nic nie ma na razie. Także możemy je sobie zignorować. Ja płynę dalej, bo mnie krokodyle ganiają. I wypływamy. O, tu pamiętacie to miejsce? Pewnie, że pamiętacie. Teraz musimy się wrócić na górę. Tam, gdzie było to pomieszczenie z pierem i wajchą. Teraz już możemy zalać pomieszczonko całe.
Dobra. Jednak zużyję sobie tego save'a. Gdzie? Wracaj. I kicnąwszy do góry. Udało się dostać do pomieszczenia. Tutaj teraz przeskakujemy. Uważamy na piera, nie ma co do niego strzelać, bo i tak nam się nie uda go zabić teraz. On nas powkurza trochę. Lara, ładnie przeskocz. Poproszę cię ładnie, dziękuję ci ślicznie. I jak widzicie, całe pomieszczenie zostało zalane. I teraz sobie bez problemu dopływamy do drugich drzwi zamkniętych na Rusty Key. Key, Rusty Key. Bo jak nie zalejemy wcześniej i będziemy chcieli tu pójść, to natkniemy się na niemiłą przeszkodę. Zaraz wam pokażę jaką. Natkniemy się na te kolce. Dobra, dobra, żebym ja tu sobie nie zbłądził. O, apteczka. I złoty klucz. Złoty klucz też jest nam potrzebny. Nie ma niestety tak pięknie. Jeju, krokodyl. Jeju, krokodyl, nie jedz mnie. I co to za w ogóle gromada? I teraz musimy pamiętać, skąd żeśmy przypłynęli. Z pierwszych drzwi to było tu. W ogóle zaraz mi się tlen skończy. Znajdźmy jakiś dostęp powietrza. Proszę, Laro, ja cię. Jest dostęp powietrza. Uff, super. Teraz przeciągnijmy tą wajchę. Bo ona nam otwiera jeszcze jedne drzwi. Gdzie jest kolejny klucz. Ale najpierw to ja sobie tu wejdę. Bo widzę, że to są fajne gadżety. W ogóle mogłabyś tego szczura ubić. No nie uciekaj. O, dziękuję ślicznie. Sobie wezmę, pozbieram towar. Ale będę miał amunicji do shotguna. Przyda się na ostateczną walkę z pierem.
Jeszcze tu apteczka. Po tej apteczce sobie zużyję save'a kolejnego, bo teraz będę musiał szukać drzwi. A tam, znając życie, będzie czekała na mnie moja gromadka krokodyli, których oczywiście wcześniej nie zabiłem. Dobra. Aha. Widzicie ich? Widzicie ich, jak mnie zjadają? Zostawcie wy mnie w spokoju. Ale mnie opędzlowali ze smakiem, no. Dobra, jak się prezentuje sprawa z kluczami? Mamy dwa srebrne i jeden złoty. Co dobrze wróży. Strasznie dobrze wróży. Dobra, muszę złapać orientację w terenie. Złapałem znowu te głupie krokodyle. I znowu ten idiota skądś do nas strzela. Gdzie on jest? Tam się schował. Porówo, ty głupia. No. Także teraz montujemy kisy. Mamy silvera. No. Mamy kolejnego silvera. Otworzyły nam się jakieś wrota. Ja tu jestem ostrożny, bo się boję, że coś mi się stanie. Nie może być tak pięknie, żeby tu nic nie było, bo jest safe. Czyli coś tu musi śmierdzieć. Tu coś jest w ogóle? Nic nie ma. Aha. Dobra. Tam na górze. A nie widzicie teraz, ja jak szedłem, to widziałem. Teraz się kapkę wrócę. Widziałem to kątem oka. Tam na górze jest cudo, żeby włożyć złotego kluczyka, którego mamy. O, widzicie, widzicie. Także sobie save'nę, bo mogę spaść z wysokości. Dobra, to będzie jump z miejsca. I co, oni myślą, że ja taki kawał sobie przeskoczę tak na luzie? Po prostu? Niech tak będzie. O! Tego to się nie spodziewałem. No tak, zepchnij mnie. Złap się, złap się. Złap się, nie złapię się. Uff. No już chociaż wiem, co mnie czeka.
Powiem wam, że zaskoczył mnie skurkowaniec. Gdy ja HP nie mam, to on akurat wyskakuje. Nie, nie, nie wezmę apteczki. Kurde. Ostatnie podejście. Jak się nie uda, to wyłączam grę. Dobra. Nic tu nie zostawił nam goryl. Nic. Yeah. Teraz sobie użyję apteczki. 9 sztuk. Nie no, to mogę szaleć. Dobra. O, stare dobre lewki. Tych to mi trochę brakowało, prawdę wam powiem. O wiele bardziej wolę niż te głupie szczury. Dobra, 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 dobra. Tu są podłogi, które pękają. Co jest pod tymi pęknięciami? Nic nie ma pod tymi pęknięciami. A co się stanie, jak przeciągnę wajchę? Wajchę przeciągnij. Tak myślałem, że wyskoczy aż tyle lwów. Ja się wkopałem, ja się wkopałem, ale się wkopuję dalej. Ja się wkopuję, tak, wszyscy naraz, wszyscy naraz. Dobra. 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 Teraz ja sobie muszę na spokojnie obadać, co tu jest. Kurde, początek pamiętałem, tej części już nie za bardzo. A. Aha. Okej. Sekunda, sekunda, bo ja nie ogarniam, co tu się zrobiło. Drzwi mi się zamknęły i co, i fajnie jest. To nie ma najmniejszego sensu.
O, klocuszek. Jak nie wiadomo, co zrobić, to trzeba przyciągnąć klocka. Aha, aha. Lecę. Zaliczyłem etap. Nie wiem, o co chodziło z tamtymi drzwiami, ale okej. Może to tylko taka zmyła była. Także ukończyliśmy etap w 20:46, nieźle. 24 zabitych, 1 sekretarz. Także widzimy się w następnym, już ostatnim filmie z Grecji. Na razie.